Cześć, siemano, jestem psychiatryk i witam was.
Kończysz mi tym laserem po ryju świecić.
<laughs>
I łeb rozpierdolić.
I witam was w drugim odcinku na moim kanale z RoNa.
Zamknij papę.
I jest ze mną drużyna bardzo specjalna do zadań bardzo specjalnych. 411,
Zgłaszam.
402.
Zgłaszam.
Ty masz ile? 400...
9.
409.
409.
Zgłaszam.
No. I dziś wyruszamy na misję. Jesteśmy zmuszeni do zatrzymania procederu produkcji dużej ilości narkotyków w tych dwóch chatach. Musimy tam wejść i rozjebać.
10-4.
W takim razie zapraszam.
10-4.
Będę prowadził. Wejdziemy garażem.
Przyjmuję U3.
4.
U1.
Masz
Zgaś tą latarkę, bo to chuja widać. Oślepia nas.
402, idź na U3, podejrzewam, że masz flesza
Nieważne.
oraz noktowizor.
Jasne, 3. 2.
Będziemy wchodzić drzwiami głównymi.
To może nie sprawdzać.
10-2.
411 przejść do wyważenia drzwi. 409 niech trzyma jego plecy.
10-4. Raz, dwa, trzy.
Do prawej.
Uwaga, wbiegam pierwszy. Uwaga do 409 i 402 trzyma drzwi do prawo.
Biegam czwarty. 4.
Ja z 411 udam się do lewej.
Na prawo niech ktoś patrzy jeszcze.
Uwaga. Flashbang. Uwaga, 411 wbiegaj ze mną.
Hands up now. Drop your knees. Get on the ground now.
Suspect down.
Suspect is breathing but unconscious.
Suspect down.
Pamiętajcie o raportowaniu.
Zabezpieczam.
Clear.
10-4.
10-4. Udajcie się za mną.
Tam jest clear.
Okej. 402 otwórz. 409 przystąp do mnie.
411 i 402 niech się udadzą do tej rozwalonej kuchni po mojej lewej. 409 zapraszam ze mną.
10-4.
Ile? Jakaś dziura.
10, 10, 20.
Uwaga.
Są w środku.
Down on your knees.
10, 20 wkracam na 3.
12.
Gleba kurwa.
Get
Make this get ugly.
400... 409 niech zabezpieczy, ja będę trzymał ci schody.
Police, hands up! Contact is restrained.
Przystępuję do otworzenia drzwi tutaj dolnych, poproszę o
No, I'm not the one you want.
Asekuruję.
wsparcie. Raz, dwa, trzy, wyważam.
Czyste.
Wbiegamy.
Clear.
Let me see those hands.
Zamknięte.
10-12. Przystąp do uważenia 411. Coverujemy.
10, 4. Raz, dwa, trzy.
Uwaga na szafy, na małe pomieszczenia.
Hands up, do it now.
Otwórz.
Przystępuję do wyważenia drzwi.
Przystąp do zabezpieczenia.
Raz, dwa, trzy.
Dobra.
Okej.
A te tu? W lewo? Dziękuję.
Uwaga, przystąp do wyważenia. Osłaniamy. Patrzę. Plecy.
409 nie wychodź pod celownik.
Uwaga. Nie wychodzimy, bo to jest wyjście na zewnątrz.
Jeszcze mam górę.
Najpierw czyścimy budynek.
Jeszcze górę. 10, 4.
Zajmijmy się czyszczeniem środka, potem będziemy przechodzić na zewnątrz.
Przejmijmy U2. Przejmijmy schody.
411, przystąp do wyważenia drzwi, tutaj jeszcze na dole, moje 10-20, środek, główne drzwi. Do tych drzwi przede mną.
10, 4.
Suspect down.
409, przyłącz się do nas, bardzo bym cię prosił. Okej, to jest wyjście na dwór, nieważne.
Zostało otworzone.
409, wycofaj się, my już do ciebie dobiegamy.
Przystępuję do zamknięcia drzwi.
Udzielamy wsparcia. Przejdź przodem 409.
Jeden suspect down.
Put your hands up.
Uwaga. Pomagam się granatem błyskowym. Uwaga, zapraszam za mną. 10-0. Szybko.
Put your hands up.
I'm not doing a fucking thing!
10-5.
Trzymam plecy.
Suspect down.
Oho.
Ła!
Sorry, sorry.
Przystąp do zabezpieczenia.
Wstępuję do zabezpieczenia.
411, zapraszam na moje 10-20.
Włączę za 409.
Są drzwi do wyważenia. 409 i 411, wróćcie na moją pozycję, moje 10-20. Pomieszczenie na wprost schodów.
Tutaj 409 mamy jeszcze drzwi do zbadania.
411, wróć do mnie. Moje 10-20 pomieszczenie naprzeciwko schodów.
4.
Zapraszam 409.
402 przystąpię do otworzenia drzwi na
Melduję się.
Police, hands up!
Uwaga, pełna gotowość.
Jeszcze 4.
Ta strona dworu wydaje się dosyć czysta.
Wchodzę do wyważenia.
Zawarty.
Uwaga. Pełna gotowość.
Czysto.
Nikt nie reportuje się.
Zostały ostatnie białe drzwi, przechodzę do ich otwarcia.
10-12.
Hands up, do it now! Hands up!
10-20. Jakaś kobieta leży.
Wounded civilian stable and prep for evac.
Się rusza. Pluje krwią. Albo dziecko.
Hands up above your head. Hands up!
Otwórz te drzwi.
Zamknięte.
Przystąp do wyważenia, osłaniamy.
Przystępuję do wyważenia.
Więc...
Jeszcze raz, bo nie wyszło.
409 naprzód.
Przepraszam.
Przystąp do wyważenia 411.
Sprawdzę drzwi.
Okej, nieważne.
Czysto.
10-12.
00, wydaje mi się, że obiekt jest już 10-20, możemy opuścić.
Uwaga. Uwaga na wszystkie okna. Napastnicy mogą też znajdować się na dworze. Okej. Czy na tym górnym piętrze znajduje się coś jeszcze? Czy jest ono całe wyczyszczone i bezpieczne?
Nie. Znaczy...
10-20 cały obiekt.
10-12.
Sprawdźcie, czy wszystko zostało zebrane i zaparkowane.
Okej. 402 zapraszam na dół i 10-0 do wszystkich jednostek. Będziemy wychodzić na dwór, proszę się udać na moje 10-20. Główny pokój przy drzwiach wejściowych, którymi wbiegaliśmy do pomieszczenia.
00 proponuję wyjście tylnymi drzwiami, bo na planu rozpiskowym jest tam jeszcze jaskinia.
A gdzie drzwi tylne się znajdują, jeżeli jesteś w stanie udzielić takiej informacji?
Zapraszam, zapraszam. 10-0, zapraszam za mną.
Poczekajmy na kompanów. 402 i 400...
Bezpieczam te drzwi.
9.
409, 402.
Tutaj u góry.
Mamy 10-20. 409 to 10-20.
Przystępuję do otworzenia.
Zgubił się. Przed nami jest już na dworzu.
409. Zgłoś.
409 jest na dworze.
Co ty robisz?
Suspect down.
Czy ona wyciągnęła broń? Tak jest.
Wyciągnęła nóż.
Teka nawet bym rzekł, broń automatyczna. Nie wchodź jeszcze do jaskini, 409, spokojnie.
Zabezpieczam broń.
Poczekaj na wszystkich.
Broń została zabezpieczona. 0-0.
Czy to tyle z tego całego pomieszczenia?
10-4.
Oj, uwaga. Suspect down.
Suspect down.
Okej, 409 przejść naprzód.
Tu potrzebne są flesze.
Sprawdź moje
Drzwi zabezpieczam.
Przyjmuję U3.
prawo.
We've got a dead suspect here.
Podążę za tobą 0-0.
Okej, wszyscy zabezpieczeni. 409, 110, 20, czy ty poszedłeś w lewo?
Lewa strona.
Tak jest.
Przepraszam, podążę za 409.
Udajemy się za tobą. Uwaga, plecy, plecy, plecy.
Suspect down.
Tak jest.
Suspect down.
Civilian dead.
409. Okej, tutaj. Zabezpiecz, przejdź do zabezpieczenia. 409, przejdź do zabezpieczenia napastnika.
Przejmuję do zabezpieczenia napastnika 411.
Zakuty już jest.
Przyświećcie, proszę, bo nie widzę broni.
Dostałem mocno.
Suspect down.
Tak jest.
Let me see your hands.
Przyjął. Suspect down.
Hands up above your head.
Przejdźmy szybko do tego małego pomieszczenia, wszyscy za mną 10-0.
Make this get ugly. Hands up.
Suspect is bleeding out.
Wyczyśćmy sobie tutaj to pomieszczenie i dopiero wtedy przejdźmy do jakiegokolwiek zabezpieczenia.
Needs medical aid.
Musimy mieć pewność, że piwnica jest całkowicie czysta. Okej.
Kod 0, kod 0 na moim tym, proszę o wsparcie, pilne wsparcie.
10-5.
No, zostałem postrzelony.
10, 5 na 20. Mamy plecy cały czas. Ała.
Suspect DOA.
Proszę się udać za mną.
Suspect down.
Wróćmy do piwnicy i zajmijmy się zabezpieczeniem wszystkich napastników. Osoba, która wbiega tam na schody, niech wróci do nas do piwnicy. Piwnica raczej jest cała czysta.
0-0, posiadam tylko już połowę magazynka.
Przejdźmy do zczyszczenia całej piwnicy i przejdziemy wtedy, udamy się na górę. Czy to jest ślepa uliczka? Tak, najprawdopodobniej to jest ślepa uliczka.
To nie jest ślepa uliczka. Albo tak, jednak tak.
Tutaj tak. Okej, udajcie się na moje 10-20.
Tu jest
Moje 10-20 to przejście obok taczki i wejście po takim metalowym, coś ala zadaszeniu. Wyjście na górę prowadzić do pomieszczenia za schodami i dalszej części domu. Okej.
10-4.
Wszyscy? Wszyscy, okej. Okay. Zapraszam za mną, przejmują jeden.
Przyjmuję U3.
4. Patrzę plecy.
Uwaga, wejdziemy do tego pomieszczenia. 3, 2, 1. Biegamy.
Przystępuję do
Okej, byliśmy już tutaj. Przejdźmy w takim razie, udajmy się na drugie piętro tego budynku.
Let me see those hands.
Niech prowadzi ta osoba, która jest z przodu.
10-4.
Są drzwi? Dobra.
I
Okej, czy to pomieszczenie jest? Tak, to pomieszczenie C 10, 12. Okej.
otwieram drzwi.
A które?
U góry.
Okej, widzę, widzę.
Otwarte. Wchodzę.
10, 12.
I zawróćmy.
Wyjdźmy do tych drzwi tutaj po prawo, które prowadzą na dwór.
Wchodzę na dół.
Mam do zbadania szopę przede mną. 0-0.
Sprawdźmy ten samochód, czy nie posiada on żadnych ładunków wybuchowych, jakichś niebezpiecznych rzeczy. Nie widzę żadnych takich rzeczy. Przejdźmy w takim razie do szopy.
Sprawdzam sprawdzenie.
402 przystąp do otwarcia.
10, 4.
Do środku.
Otwieram. Aha, nie da się.
Okej, te drzwi są najprawdopodobniej zabarykadowane.
Brak możliwości do otwarcia drzwi.
Okej. Okej, musimy jeszcze w takim razie znaleźć dwa ładunki. Boże, dwa ładunki, dwie paczki z nielegalnymi substancjami odurzającymi. Udajmy się w takim razie do mieszkania. Do budynku. Moje 10-20, środek budynku. Okej, znalazłem jeden worek. Musimy znaleźć jeszcze drugi.
10-4. Wydaje mi się, że mogłoby być na górze.
Możliwe, że będzie on na górnym piętrze. Udajmy się tam w takim razie.
Przystępuję na część górną mieszkania.
Obiekt najprawdopodobniej jest cały wyczyszczony. Zostało znaleźć tylko i wyłącznie.
2 hours later.
W takim razie musimy udać się, wydaje mi się, że do piwnicy i wtedy będziemy tam szukać drugiej paczki.
Hands up, please.
Zabezpieczam broń, która nie została zabezpieczona.
Czy ktoś przeszukiwał dwór może? Istnieje szansa, że paczka z narkotykami została
409.
Hands up.
schowana na dworze.
Drop your knees.
Prosiłbym jedną jednostkę, by udała się do piwnicy w celu sprawdzenia, czy nie znajduje się tam po prostu schowana paczka.
30 00 10 4 jest na pozycji. Razem z 409.
W takim razie udajcie się i poszukajcie tamtej paczki. Sprawdzę jeszcze garaż.
10 4.
Hands where I can see them.
Udałem się do piwnicy, również jestem w katakumbach.
Hands up now! Arms outstretched. Get down and put your hands up.
Z 00 będziemy mieli jeszcze jedną osobę do składu.
Tak jest.
Dostaliśmy rozkaz odgórny.
10-4. Zabezpieczam broń, która nie została wcześniej zabezpieczona.
Get down and show me your hands up! Don't make this ugly. Put your hands up.
Znalazłam.
Tak jest.
10-4.
10-4.
10-0 proponuję się już udać z powrotem pod samochód.
10-4.
Misja została zakończona.
Gdzie się to jest czwórka?
TOC reporting. Copy that.
Dziękuję za udaną misję.
Put 'em on safe and let 'em hang.
Dziękuję
Odmeldujcie się.
Great job.
również.
No w takim razie poszło bardzo szybko i sprawnie. Jedna misja się co prawda nie udała, czyli zaaresztować dwóch suspektów, ze względu na to, że pewnie zostali po prostu rozstrzelani i to tyle. Ale co, ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć, cześć, widzimy się w następnych odcinkach, które dosyć chyba szybko będą szły na kanał, tak mi się wydaje, bo jest fajna ekipka tego Ready or Nota, jest zapał i tak dalej, więc myślę, że wszystko w ciągu 2-3 tygodni dostaniecie całą serię na kanał. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, łapę z dzwonem, suba i łapę z dzwonem, suba z dzwonem i łapkę w górę. I tyle. Zapraszam do oglądania i strumyki są o tutaj. TTV, ukośnik prawie podłoga psychiatryk. Zapraszam każdego. Cześć.